Cześć, witam w kolejnym materiale. Z tej strony Maciej Pokarowski z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dzisiaj zajmiemy się tematyką związaną z mlekiem. Odpowiemy sobie na pytanie, czym zasadniczo jest mleko, jakim jest składnikiem, jeśli chodzi o surowce w gastronomii, co zawiera w swoim składzie. Powiemy sobie trochę też o podstawowych cechach mleka i w kolejnym filmie będziemy sobie rozszerzać ten temat, ponieważ mleko jest bardzo kluczowym elementem, jeśli chodzi o gastronomię, z tego względu, że z mleka możemy otrzymywać przetwory mleczne i to bardzo, ale to bardzo różne przetwory, o których będziemy sobie rozmawiać i będziesz sobie tą wiedzę rozszerzał. Zacznijmy sobie od tego, że z definicji mleko jest surowcem, do którego nic nie dodano i nic z tego surowca nie ujęto. Więc z tej definicji jest, wychodzi jedna zasadnicza rzecz, że wykonanie wszelkich działań na takim mleku może doprowadzić do zafałszowania mleka. Będziemy sobie analizować też konkretnie kiedy, w jakich konkretnych przypadkach może do tego dojść, natomiast chciałbym, żebyś zapamiętał, że, że mleko jest surowcem, do którego nic nie powinno być dodane i nic nie powinno być z niego zabierane. Jeśli chodzi o mleko, musimy też wiedzieć, że jest to naturalny pokarm noworodków ssaków i jest ono niezbędne do prawidłowego wzrostu takiego noworodka, takiego ssaka i zawiera on około dwieście pięćdziesiąt różnych składników. Więc jest to na dobrą sprawę niesamowity składnik, jeśli chodzi o pożywienie, który jest po prostu kluczowym elementem, jeśli chodzi, jeśli chodzi o wzrost młodego organizmu. Jeśli chodzi o mleko, to najczęściej będziemy mówili oczywiście o mleku krowim, czyli mówiąc hasło mleko, no to będziemy myśleć właśnie o tym mleku, natomiast musimy wiedzieć, że mamy również mleko kozie czy mleko owcze. Więc będziemy dodawali tylko tą końcówkę ssaka i otrzymujemy mleko kozie czy mleko owcze. Jeśli chodzi o mleko, to tutaj najbardziej takimi kluczowymi elementami, jeśli chodzi o skład, będą białka, tłuszcze, cukier oraz sole mineralne. Też chciałbym dodać, że mleko zaraz po udoju, bez obróbki termicznej, będziemy nazywać tak zwanym mlekiem surowym. Co do konkretnych składników odżywczych, jeśli chodzi o mleko, chciałbym, żebyśmy sobie to omówili. Po pierwsze, jeśli chodzi o białko, to tutaj osiemdziesiąt procent będzie to kazeina, będziemy mieli również serwatkę. Co do serwatki, będą to szczególnie albuminy oraz globuliny i te białka, które występują w mleku, są białkami pełnowartościowymi, czyli zawierają takie aminokwasy, które są kluczowe dla naszego organizmu.
Jeśli chodzi o kazeinę, tutaj dodam też, że ona występuje najczęściej jako kazeinian wapnia i pod wpływem enzymów czy zakwaszenia będziemy właśnie mieli otrzymywani dzięki, dzięki obecności tego kazeinianu, e, będziemy otrzymywać wszelkiego rodzaju ser, ponieważ będzie dochodziło do koagulacji, czyli tak zwanego wytrącenia. Jeśli chodzi o białko, białka mleka, ogólnie o mleko, to tutaj informacja ważna jest taka, że ono nie będzie zawierało puryn, które, jest, które są obecne na przykład w mięsie i istnieje takie zagadnienie w dietetyce jak dieta ubogopurynowa, którą będziemy stosować w przypadku osób, u których będą tworzyły się kamienie moczanowe oraz będzie odkładał się w stawach kwas moczowy. Więc tutaj mleko może być bardzo fajnym zastępnikiem, jeśli chodzi o białko w diecie takiej osoby. Więc też zapamiętajmy, że ono nie będzie zawierało, nie będzie zawierało puryn. Kolejny składnik odżywczy będzie tłuszcz. Jeśli chodzi o tłuszcz, to on występuje w postaci zemulgowanej, więc jest lepiej przyswajalny dla naszego organizmu. No i składnik też, o którym powinniśmy pamiętać, czyli węglowodany. Jeśli chodzi o węglowodany, to tutaj podstawowym cukrem jest oczywiście laktoza. Laktoza, która odpowiada za taki słodkawy smak tego mleka. No i musimy sobie zdać też sprawę, że niektórzy mogą mieć problem z tolerancją laktozy, czyli możemy mieć do czynienia z nietolerancją laktozy. Jest to związane z całkowitym brakiem bądź nieodpowiednio funkcjonującym enzymem laktazę, która odpowiada za trawienie laktozy. Natomiast musimy sobie również uświadomić, że jeśli chodzi o przetwory mleczne, czyli fermentowane produkty mleczne, no to tutaj mamy rozkład cukru do kwasu mlekowego w tego typu fermentowanych produktach mlecznych już z automatu, dzięki czemu są one lepiej tolerowane i najczęściej osoby, które mają problem z nietolerancją laktozy, mogą takie produkty spożywać. Przy nietolerancji najczęściej mamy problem z zaburzeniami pracy jelit. Przejdźmy sobie teraz do składników mineralnych, ponieważ powiedzieliśmy na początku, że mleko zawiera z dwieście pięćdziesiąt różnych substancji. Jest to ogromna ilość. Natomiast co do składników mineralnych, mleko będzie wyróżniało się szczególnie dwoma. Po pierwsze wapń, po drugie fosfor. No i teraz jeden litr mleka będzie pokrywał dobowe zapotrzebowanie człowieka na wapń oraz na fosfor. Szczególnie istotne będzie to pod kątem wapnia, ponieważ jest to budulec naszego układu kostnego. Powinniśmy o nim w naszej diecie pamiętać. I tak samo mleko i później przetwory te z mleka będą zawierały wysoką ilość tego wapnia. I jeśli chodzi o wapno, też dopowiem, że on właśnie będzie sam w sobie też kluczowy do tego, żeby mogły powstawać sery. Ponieważ tak jak wspominałem też, jeśli chodzi o Kazeina, ona występuje w postaci kazeinianu wapnia, więc kazeina i wapń też ze sobą współgrają. No i tak naprawdę też dzięki temu mleko jest podstawowym i głównym źródłem w ludzkim pożywieniu, jeśli chodzi o wapń, tak samo jego przetwory. Co do fosforu dopowiem, że on odpowiada również za tak zwaną termostabilność mleka oraz będziemy mieli również w mleku takie składniki mineralne, takie sole mineralne jak potas, chlor oraz sód. Co do witamin, to tak naprawdę wszystkie witaminy występują w mleku i to też jest niesamowite, natomiast w największym stopniu będzie występowała prowitamina A oraz witaminy z grupy B. Najmniej będzie witaminy C akurat jeśli chodzi o mleko. No i też jeśli chodzi o prowitaminę A, ona ma wpływ na między innymi barwę mleka, zaraz dopowiem, o co konkretnie chodzi, oraz o decyduje też o barwie masła, ponieważ jeśli mamy wysoką zawartość prowitaminy A, to takie masło, które powstanie latem, będzie bardziej żółte, natomiast takie, które będzie zimą, będzie jaśniejsze. No i powiedzmy sobie teraz o tych cechach mleka, tu dopowiem o tej prowitaminie A. Jeśli chodzi o barwę mleka, ona jest z natury biała, natomiast czasami ma ona jasno-kremowy odcień i to jest zależne właśnie od zawartości prowitaminy A. Jeśli będziemy mieli jej więcej, to ten kremowy, kremowa barwa będzie się tego mleka przebijać. Co do smaku, ze względu na cukier, o którym powiedziałem, czyli naturalnie występującą laktozę, mleko ma z natury lekko słodkawy smak, natomiast mleko nie powinno mieć e, zapachu. Raczej ono e, będzie łapało, w cudzysłowie, jakiś zapach w momencie, kiedy będzie dochodziło do fermentacji mleka. No i chciałbym na koniec jeszcze powiedzieć, że mleko, tak jak już wiemy, jest to tak naprawdę mieszanina wieloskładnikowa, ponieważ zawiera wiele składników, białka, tłuszcze, cukry oraz bardzo wiele różnych składników mineralnych i witamin. I możemy wyróżnić tak naprawdę, patrząc też na mleko, trzy jego zasadnicze fazy. Będzie to faza koloidalna, będzie to faza emulsyjna oraz molekularna. Jeśli chodzi o fazę koloidalną, jest to tak zwana zawiesina złożona z białek. Co do fazy emulsyjnej, będzie to zemulgowana forma tłuszczu, która też jest widoczna w mleku. No i końcowo molekularna, czyli będzie to tak naprawdę woda oraz rozpuszczone w niej sole mineralne, składniki mineralne, o których wspominałem. Mam nadzieję, że oglądając ten film yy, doszedłeś do takiego wniosku i uzmysłowiłeś sobie, że mleko tak naprawdę jest niesamowitym surowcem, niesamowitym składnikiem naszego pożywienia i niesamowitym elementem, jeśli chodzi o wykorzystanie w gastronomii, ponieważ później zobaczysz jeszcze więcej, jak wiele różnych przetworów możemy uzyskać z mleka. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie. Już wiesz, czego się spodziewać, o czym będziemy mówić. Pozdrawiam, cześć.